Witam wszystkich bardzo serdecznie w unboxingu karty graficznej od Gigabyte'a GTX 780, który ma 3 gigabajtową pamięć na GDDR-kach piątkach. Ogólnie karta jest przecudowna, bardzo fajny ma design, ale to Wam zaraz dokładnie zademonstruję. Preferowana ilość prądu, jaką ona powinna mieć, to jest 450 W i to jest wersja OC version, czyli umożliwia montaż chyba OC? Overclocker, tak, czyli umożliwia podkręcanie i jest do tego podobno przystosowana. Oczywiście są różne teorie, różne <laughs> upodobania do kart graficznych. Ja ogólnie ufam Gigabyte'owi. Wiem, że wiele osób ma do niego wątpliwości i polecało mi inną kartę. Jednakże ja uznałem, że Gigabyte to będzie ta karta, którą ja chcę mieć. I no cóż, może później się okaże, że źle zrobiłem, ale ja naprawdę ufam tej firmie i chcę Gigabyte'a. Przejdźmy może na tył obudowy naszej. Tu mamy podstawową informację i to, czemu tą kartę tak naprawdę chciałem. Wiąże się to z technologią WindForce 3 razy. Co to w ogóle jest technologia WindForce? Technologia albo zastosowane chłodzenie. Jest to specjalne chłodzenie opierające się na trzech wentylatorach, które są troszeczkę odchylone od siebie, co zapewnia to, że nie ma takich drgań między nimi, więc jest chłodzenie bardzo wyciszone. Dodatkowo WindForce to jest specjalny system odprowadzania pary chłodzenia, czyli nasza para, jak się skrapla w dół, jest ogrzewana, następnie znowu zmienia się w parę i ten cykl się powiela. Dodatkowo tutaj jest bardzo duża przestrzeń parowa, więc tej pary można tutaj się bardzo dużo uzbierać, dzięki czemu zastosowane chłodzenie jest bardzo wydajne, przynajmniej tak twierdzi producent. Czy tak będzie, to przekonamy się, może uda mi się jakoś to przetestować, sprawdzić, czy faktycznie to jest to, co producent tutaj oferuje. I to, co mówi, że naprawdę chłodzenie jest fajne. Ogólnie pytałem kilka osób odnośnie tego chłodzenia WindForce. Każdy je zachwala, mówi, że to jest dobre chłodzenie i faktycznie karta wyrabia się. I ja nie będę jakoś super ekstra jej podkręcał, dlatego wydaje mi się, że do moich zastosowań <laughs> spokojnie ta karta mi wystarczy. Dobra, przejdźmy jeszcze inne strony. Tu mamy oczywiście podstawowe informacje odnośnie karty. Widzicie to? Widzicie to. Ok. To może to troszkę oddalę. Czyli Nvidia, gigabajtówka, GTX 780 wersja druga, PCI 3.0, 3 GB GDDR5 na szynie 384 bity, Dual Link, DVI, oczywiście podstawa, display, czyli wiadomo, to będzie działało pod cyfrowe łącze, czyli to cyfrowo będzie się łączyło z naszym monitorkiem przez BT czy coś tam innego, DVI, kurczę, pomyliłem nazwy, nieważne. Dobra, otwórzmy to. Tutaj z boku zróbmy takiego pstryczka teraz, ok. Połóżmy to i wyciągnijmy zawartość. I to, co nas chyba najbardziej interesuje, kurczę, jako maniaków takiego właśnie sprzętu. Ok. To odłóżmy sobie na bok, może tak odłożymy tutaj w tył. Nie wiem, czy to będzie tutaj w ogóle widoczne dla was. No mniej więcej. Cokolwiek to powinniście z tyłu widzieć. Ogólnie dostajemy pudełko. Jest bardzo fajne. Tutaj ma logo Gigabyte'a. Nie wiem, czy to widać, widać, ok. Logo Gigabyte'a bardzo przyjemne. Wokół nic nie ma. Czarne pudełko. Ogólnie już widzę, że jest to bardzo fajnie wykonane i starannie. Pudełko jest dosyć fajne. Z tektury dosyć ciekawej i ogólnie miło się to prezentuje, tak można to zmacać, tak. To teraz przejdźmy do otworzenia. I w środku od razu dostajemy naszą kartę. Może to odsunę jeszcze bardziej. I w środku też pudełko jest czarne. Fajnie. Zabezpieczona odpowiednio, żeby nic się jej przypadkiem nie stało. Spróbujmy ją wyciągnąć. Wyciągniemy chyba calutką kartę od razu. Nie, wyciągniemy całość, dosłownie całość. Ok, to może to schowajmy. Weźmy naszą kartę. Dobrze. I jest nasza karta już wyciągnięta, jest ładnie zabezpieczona. Macie tutaj napis WindForce. Teraz wyciągnijmy ją z opakowania, żebyście oczywiście mogli ją zobaczyć. Z tyłu jest zaklejone. Patrzę się, czy nie było otwarcia jakiegoś. Nie, nie było. Leciutko to nadruszmy, to zabezpieczenie. Ok. Zobaczcie, tutaj nic nie stało moim magicznym, magicznym nożykiem od Japońców. I wyciągnijmy. A kurde, pięknie wygląda. Pięknie, pięknie, pięknie. Okej, złapię to może jakoś w ten sposób, żeby tutaj nic nie popsuć. Teraz, czy wy to ładnie widzicie? Widzicie. Wygląd obudowy jest bardzo przyjemny. To jest chyba jakiś plastik, tak mi się wydaje, ale plastik lepszej jakości. Palce nie zostają, więc to jest dosyć fajnie wykonane, dosyć starannie. W środku co my widzimy? Widzimy dwa radiatory zamontowane po lewej i po prawej stronie. Po środku mamy rurki, które oczywiście wprowadzają parę i pozwalają na skraplanie się naszej wody, dzięki czemu te trzy szybkie, ciche wentylatory są w stanie to całe ciepło odprowadzić z naszej płyty. Dosyć fajne, wydajne to jest. Tu macie łączenie.
W tym miejscu, tutaj jak zobaczycie aktualnie, macie łączenie tego do miejsca głównego na płycie, gdzie to ciepło chyba jest gromadzone. Dodatkowo to zabiera jeszcze ciepło z kondensatorków takich podstawowych chyba kontrolerów, które właściwie widzę. Tył naszej płyty jest dosyć fajnie wykonany. Jest to na czarnym laminacie zrobione i widać, że to jest starannie. Patrzę się ogólnie na złącza, na styki, na spawki te nasze, ale wszystko jest bardzo fajnie zrobione. Z tyłu mamy natomiast wyjścia DVI, DVD oraz HDMI, więc bardzo fajnie. Ja będę wykorzystywał tych dwóch do podpięcia dwóch monitorów, gdyż będę pracował na dwóch monitorach. Chyba że podepnę się pod jeden z tych, pod 27 cali, chyba będzie lepiej. Tu podepnę 27 cali, natomiast tutaj podepnę mój monitor, który mam aktualnie Samsunga 19-calowy, więc bardzo przyjemnie to będzie tutaj się prezentowało. Tutaj muszę jakoś obejść to wokoło. Dalej odnośnie zamontowania, tutaj widzę, jakiś kabel leci przez całość, tutaj ogólnie a nie, to kable do naszych wentylatorów lecą, ale jest fajnie zabezpieczone, więc to jak najbardziej jest w porządku. Z tej strony tu mamy zasilanie. To będzie chyba zasilanie do podpięcia, żeby wiatraki nasze mogły tutaj spokojnie sobie funkcjonować. Ogólnie wykonanie naprawdę jest porządne. Nie wiem, czemu niektóre osoby narzekają na Gigabyte'a. Naprawdę firma bardzo porządna. Ja zawsze lubiłem ich <laughs> karty graficzne. Aktualnie również mam Gigabyte'a, przedtem też miałem Gigabyte'a, więc ja odnośnie tych kart graficznych bardzo jestem bardzo przywiązany do tych właśnie kart graficznych. Ogólnie WindForce, bardzo dobra architektura pod chłodzenie, więc to jest jak najbardziej na wielki plus. Oprócz tego dosyć wydajny to będzie smok z niej, bo 3 GB pod ramek to naprawdę jest bardzo porządne. Ok, zapakujmy i zobaczymy dalej. Teraz przejdźmy do pudełeczka. A, nawet to nie było pudełko, oszukali mnie. Ok, przejdźmy ogólnie do dolnej części. Dostajemy oczywiście kable zasilające, czyli tutaj jak widzicie, jak mówiłem, tam było zasilanie. Dostajemy nasze zasilające kable, dosyć dużo, aż na 4. Nie wiem, czy to jest aż tyle potrzebne. Chyba nie, ale dobra. Ok, dostaliśmy 4 te do zasilania, żeby tutaj podpiąć, więc ok, to odłożymy na bok. Quick Guide, czyli szybki montaż, jak to zamontować, o co come on. Standardowo oczywiście podpinamy do PCI 3.0, podpinamy te kabelki I czy coś więcej nam tutaj jeszcze powie twórca? I chyba nie. Tylko tutaj nam napisał dla osób takich jak ja, że to jest DisplayPort, HDMI oraz DVI, DVD. Więc opisał nam dokładnie to, co potrzebujemy. A nie, to jest mini HDMI, to mamy. To i to jest u nas zamontowane. Więc mini HDMI, DisplayPort, DVI, DVD. Ok, nie pisze nam nic odnośnie montażu dalej, ale spoko, nie potrzebujemy. Damy sobie z tym bez problemu radę. I standardowo już w takich sytuacjach dostaliśmy sterowniki. Ja w ogóle zobaczę, czy to są najnowsze sterowniki, które potrzebujemy do tej karty graficznej. Może się okazać, że są już nowsze sterowniki, te są po prostu już za stare do działania. Ok, czy coś tu mamy jeszcze? Chyba nie. Ogólnie wielki plus dla opakowania. Opakowanie jest bardzo fajne, bardzo porządne, więc naprawdę to trzeba im przyznać, że z opakowaniem to oni się postarali. Jest ono bardzo przyjemne, bardzo fajnie się w ogóle patrzy na nie i logo Gigabyte'a na samej górze pudełka jak najbardziej na plus. Więc jeszcze raz wyciągnijmy całą obudowę. Ok, i w ten sposób prezentuje się jeszcze raz nasza karta graficzna. Bardzo wielki plus dla niej. Zobaczymy, jak ona się będzie spisywała w benchmarkach, w testach. Zobaczymy, czy jest w stanie wyciągnąć to, co ta karta jest nam w stanie do zaoferowania. Więc bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia już w kolejnym unboxingu. Pa, pa wszystkim!